Cześć, witam Was, Mike z tej strony. Dzisiaj film, w którym głównie potypujemy sobie jutrzejszą galę Fame M M A. Rzadko tutaj na temat freak fightów się wypowiadam, ale myślę, że ta gala ma mm, naprawdę interesujące mm, zestawienia i można tutaj pokusić się o jakieś typowanie, więc zamiast typów dziennych potypujemy Fame M M A. Ale zanim to jedziemy, parę tutaj oczywiście mm, ogłoszeń i wzmianek, to co się dzieje u nas. Widzicie tutaj przed sobą serwis podziemne typy kropka p l. Coraz więcej tutaj ciekawych typerów chodzi i będzie ich coraz więcej, bo dbam o, o rozwój tego serwisu i e, w zasadzie nie chcę teraz obiecywać daty, ale mm, będziemy tutaj rozwijać kolejne sporty, A K O, sekcja A K O i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do obserwacji najlepszych typerów, już żeby nie tracić czasu, bo w każdym odcinku to po prostu mm, pokazuję Wam, jak wygląda top pięć. Yy, zaraz, za moment szerzej sobie omówimy e, typy się, użytkownika mar sto dwadzieścia osiem. W gwoli przypomnienia jeszcze e, powiem Wam e, tak, że mm, typer siatkarz mm, typuje na razie za darmo, e, dość już długo, w zasadzie miesiąc. Możecie na naszym Telegramie, macie w opisie e, kanału i w, i w komentarzach link, dołączyć i e, póki co mieć darmową próbkę typów tego typera, a typuję A K O pod polskie buki i e, single. E, dodatkowo, co tutaj się wydarzyło, uruchomiliśmy mm, profil taki, y, który mm, posiada, posiada jeden z naszych mm, partnerów zagranicznych, Serious Value Bet, czyli po prostu są value bety z naszego e, skanera. My tutaj y, mamy międzynarodowe w zasadzie A P I od Bet trzysta sześćdziesiąt pięć na stronie, więc tu będą podawane value bety ze skanera. Jeżeli ktoś chce w ten sposób dołączyć, no to może sobie kupić dostęp i tak to jest. Start mamy wyśmienity, bo trzy na trzy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Kolejne typy i myślę, że codziennie jakaś porcja typów ze skanera. Zobaczymy, jak pójdzie na profilu telegramowym, na tym zagranicznym kanale. Jest naprawdę bardzo fajny wynik. Też za darmo, też możecie dołączyć do tego kanału. Będąc na podziemnych typach, na pewno go znajdziecie, ewentualnie podlinkuję jeszcze w komentarzu. Zapraszam.
Dobra, jeszcze tutaj woli przypomnienia, jeżeli ktoś chce z nami pograć nasze mm, propozycje e, typów oparte na value betach, dość mocne single i grupy A K O, to zapraszam tutaj. E, I jeżeli chcecie po prostu samemu wziąć sprawę w swoje ręce, możecie pełną ofertę skanerową znaleźć tu. I tak to e, wygląda. Mam naprawdę sporo skanerów do polskich i zagranicznych buków, więc gracze polskich i zagranicy też znajdą coś dla Ciebie. E, dobra, to zaczniemy. E, zaczniemy może od konkursu. Mm, Konkurs standardowo pięćdziesiąt złotych do wygrania doładowania do bukmachera Fuksiarz. Nie trzeba tego obracać, ale mam nadzieję, że możecie rozmnożyć. Jeżeli ktoś nie ma konta do Fuksiarza, a chce go mieć, no to można skorzystać z tego, z naszego linku. Mamy coś, wiadomo, w zamian, więc w zamian dorzucamy Wam też grupę na Telegramie z typami, więc coś za coś. Wpisujecie nasz kod i po prostu zgłosicie się do nas na Telegram. A konkurs dotyczy meczu Widzew Jagiellonia. Mecz będzie w piątek. Typujecie wynik meczu, no i strzelców. Jeżeli ktoś będzie tak samo blisko, to po strzelcach będziemy dedukować. Ostatnio w zasadzie cały czas ktoś wygrywa, więc oby tak dalej, powodzenia. Dobra, przejdziemy sobie teraz do typera mar sto dwadzieścia osiem, bo co miesiąc jest podsumowanie jego poczynań w grupie A K O. I tutaj za moment do tego przejdę. Pokażę Wam jego profil na podziemny, gdzie cały czas typuje single, dwadzieścia jeden przecinek osiemdziesiąt osiem procent yieldu po dziewięćdziesięciu typach na płatnej strefie, więc naprawdę wynik jest wyśmienity. Zobaczcie, jak to wyglądało w grudniu, jak wygląda to w styczniu. W grudniu większy profit, w lutym, no dopiero luty się zaczął, to nie będziemy tutaj nic oceniać. I typował wcześniej mar sto dwadzieścia osiem, czy dalej czasem wrzuca typy darmowe z takim yieldem, więc po dwustu piętnastu typach jest to jednak typer, który też ma największą liczbę subskrybujących na ten moment. Suma i tak ona spadła, była chyba około czterdziestu, ale to jest nowy miesiąc, pewnie będą dopiero wchodziły przedłużenia, bo też mnie pytaliście nieraz, że nie ma przypomnień i, i to zostanie zrobione, że będą po prostu przedłużenia, e, przypomnienia, kiedy kończy się abonament i będzie można od razu tutaj sprawnie przedłużyć. Jeżeli chodzi o grupy A K O, jak to wygląda, bo pewnie najbardziej Was interesuje, ponieważ A K O gramy na polskich bukach, na, na polskich bukach możemy zbijać podatek. Totalbet ma na przykład trzy zdarzenia bez podatku, ma też Go plus Bet, no ale większość z tego co kuponów grana jest na Totalbecie.
E, I wygląda to w zasadzie jak na razie astronomicznie dobrze. Listopad takie liczby, grudzień takie, styczeń takie, czterdzieści dwa procent w styczniu, pięć przecinek dwadzieścia jeden, średni kurs trzydzieści dziewięć przecinek trzydzieści dziewięć jednostek. E, symulacja, jakby to wyglądało, jakbyście grali w styczniu, zarobilibyście, no na przykład grając e, stówę na jednostkę, prawie cztery tysiące. No listopad był chyba rekordowy z tego co widzę, no, ale tak jak naprawdę ten wynik jest e, szacunek. Podsumowanie stycznia A K O, tutaj macie czterdzieści dwa procent yieldu, średnia stawka było piętnaście kuponów, więc też nie jest tego tak dużo, żeby nie ma opcji, żeby w zasadzie nie zdążyć, tak? Bo są stosunkowo wcześniej podawane. Tak jak tutaj pisze typer, że nie był najbogatszym miesiącem pod względem ilości meczy do obstawiania. Tak wygląda to w jednostkach. To już oczywiście jest bez podatku, tak kształtują się kursy z tych piętnastu zdarzeń. Były typy oczywiście na naszym Telegramie za darmo, więc wtedy Maru udowodnił jakby to, że i na A K O potrafi zarabiać. W zasadzie listopad chyba był za darmo, jeżeli dobrze pamiętam. Grudzień i styczeń to są dwa miesiące płatne. Jeżeli chcecie dołączyć do grupy A K O, no to wbijajcie na nasz Telegram podziemne typy i stamtąd już będziecie mieli kontakt do mnie, czy przekieruję do typera i bo grupa A K O jest prowadzona na Telegramie, grupa single jest prowadzona na podziemne typy, gdzie macie powiadomienia e-mail i S M S, w zależności jaki wariant sobie wybierzecie. Tutaj jeszcze podsumowanie singli, jak to wygląda. Grudzień, styczeń, luty. Macie oczywiście to też na stronie podziemne typy, e, jakie są wyniki, więc tego może nie będę aż tak omawiał bardziej, bo to każdy ma odniesienie na profilu właśnie typera. E, No i całość. Premium, darmowe, wygląda to tak. Wynik jest świetny. Tu są po prostu ceny odpowiednich pakietów. Single możecie na podziemne typy kropka p l, tak jak mówiłem, A K O. Dawajcie znać na Telegram, jeżeli interesuje Was A K O i granie bez podatku na polskich bukach i zarobek, bo jak to wszystko pokazuje, jesteśmy w stanie do tej pory, jak na razie, zarobić na tym A K O, więc wielkie brawa dla typera i oby miał jeszcze więcej subskrypcji, no bo za tę dobrą robotę się należy. Dobra, po omówieniu tenisa stołowego przejdziemy sobie do typowania Fame M M A. I tak, podjąłem się tego typowania, ponieważ no, zestawienie walk mi jak najbardziej odpowiada. Szkoda, że wpadła jedna walka dwóch youtuberów takich trochę, kurde, bym powiedział, nie do końca stworzonych do sportu walki, Karolek i, i Mandzio. Tam mogłoby być ciekawie, ale ta walka wypadła, będzie na kolejnym fejmie na osiemnastce. I lecimy sobie powoli z typowaniem. Szeja kontra Wiki Jaroniewska. No i tak, tutaj pierwsza walka kobiet i w zasadzie pierwsza na gali. Szeja, czyli dziewczyna Gimpera, tak większość może ją kojarzyć.
Kobieta, która tam dość mocno działa na siłowni, więc może pochwalić się dobrą posturą. Ja staram się tutaj w kwestii dedukcji mm, trafiać w większe kursy, ponieważ tak, mamy tutaj dwunastoprocentowy podatek obrotowy. E, w A K O można by iść bardziej asekuracyjnie, ale to są moje sugestie, co ja bym zrobił, a wy z tym zrobicie, co uważacie. Więc tutaj zrobiłbym tak, że zaryzykowałbym na underdoga, czyli Wiki Jaroniewska, z tego względu, że ma dwie walki za sobą, już coś tam pokazała, a Szeja jest debiutantem, mimo że lepszej postury, nie wiadomo jak to będzie, nie takie już niespodzianki mieliśmy. Jest Szeja w jedną wielką nie wiadomo, więc tutaj można zaryzykować trzy przecinek siedemdziesiąt pięć albo e, nawet, że, ten, że ta walka będzie trwała na przykład powyżej chociaż dwóch, jeden i pół rundy, jest to nieopłacalne. Nie, no ja bym po prostu tutaj szedł w, w underdoga jednak. Um, I to tyle. Mikołaj Mikser, Magdzierz, Rafonix Krasucki. Yy, dałbym tutaj over jeden i pół lub dwa i pół, e, że to tak szybko się nie skończy. Rafon nie jest jakiś wielkim zabijaką, więc myślę, że ta walka ma szansę na over. Marcin Wrzosek, Piotr Szeliga. I tutaj tak samo e, pamiętam walkę Wrzoska z, z ochroniarzem oszusta z Tindera e, i tam stawiłem na over i poszło dobrze. No i tutaj oczywiście Wrzosek no jest faworytem umiejętności. Samo to, że no nie jest tutaj e, freakiem, tylko w zasadzie zawodowcem, Szeliga będzie większy. Jest w K jeden. To wszystko myślę, że tutaj też over jeden i pół lub dwa i pół jak najbardziej można wchodzić, że Szeliga nie padnie tak, tak szybko. Ochroniarz Tindera wytrzymał pierwszą rundę, więc no jak widzicie, bardzo ciekawy pojedynek Filipek a, mm, z Karasiem. No i trudno tutaj coś wnioskować. Powiem tak, ja za to, co Robert Karaś odpierdziela, z tego co widać ma formę, dobrze się prezentuje, jest leciutkim underdogiem, bo Filipek ma dobre doświadczenie, dobry bilans go chroni, to próbowałbym na Karasia, będzie w K jeden, no gość, który te ultramaratony biega, jest w gazie i teraz sporty walki, teraz Fame M M A, myślę, że ma spore szanse tutaj wygrać. To nawet nie jest niespodzianka, to taka walka pół, pół na pół. Kolejna mega ciekawa walka, Wiewiór Kwieciński. Jak ktoś śledzi Fame, no to Wiewiór w zasadzie został tutaj wylansowany przez firmę, ale ma bardzo świetne walki i, i bodaj, że z tego co pamiętam jeszcze nie zaznał porażki, albo może jedną, musiałbym sprawdzić, ale teraz nie będziemy tego robić. Walczy z Alanem Kwiecińskim. Gdybyśmy na to mieli taki po prostu look zwykły, że e, okej, Wiewiór jest Safari, Kwieciński przegrał wszystko ostatnio, no ale Poczekajmy. E, Kwieciński jest dość mocny w swojej formule K jeden, e, dość dobrze sobie radzi w kickboxingu. W walce ostatniej, gdzie przegrał z Bandurą, bardzo fajnie się zaprezentował. No jest to zawodnik mocny, nie jest to rywal, z którym Wiewiór, po którym Wiewiór może się przejechać. I te kursy są, nie wiem, czy nawet nie krzywdzące trochę dla Alana. dwa przecinek trzydzieści myślę, że uważam, że warto, bo jest to gość, który ma odpowiednie umiejętności. Wiewiór jest zacięty, dobrze walczy, ma dobry bilans, ale no nie będzie miał rywala, po którym się przejedzie i myślę, że umiejętności czysto techniczne nawet są po stronie Alana i w K jeden jest w stanie wygrać. To w sumie wypadałoby dla niego, bo chyba ma trzy porażki z rzędu z Denisem Załęckim, ale zobaczcie, nie walczył z nikim mm, słabym, tylko z, z gośćmi, którzy e, coś z sobą reprezentują. Nie mówię, że z Wiewiórem jest inaczej, ale mm, kusi po prostu, żeby postawić na Kwiecińskiego. Druga sprawa, e, no to spójrzmy też na to, że będziemy grać z podatkiem, więc nawet po takim kursie i odcięciu tego podatku lepiej pójść w tą stronę. Tutaj Cezary abstrahuje i Tomasz Gimper działowy. Myślę, że faworytem tutaj jest Gimper, ale po takim kursie, znaczy zdecydowanym faworytem jest Gimper. Dużo na, na, na siłowni też ma już jakieś doświadczenie. No Czarek taki trochę tutaj może rywal i od czapy, ale jeżeli miałbym coś tutaj wchodzić, no to że powyżej jednej i pół rundy to już jest jeden przecinek osiemdziesiąt dwa, być może Czarek wygra, albo Gimper podbić, ale do jeden trzy podbić, no to to trochę taki mm, bezsens, bo niedużo z tego e, zostanie. E, Michał Boxdel, Baron, prezes Fenu. No i tutaj tak, niby Boxdel zrobił formę, niby jest mniejszy, ale no patrząc to, co tam prezentował z Kasjo, nie było to za ciekawe. E, ale poza tym, no mimo że ta forma jest zrobiona, wygląd inny, kilogramów mniej, to nie musi to iść w parze mm, z umiejętnościami i moim zdaniem tutaj dość większe umiejętności ma prezes, ten jak tutaj go nazywacie, w dwa przecinek pięćdziesiąt, jest underdogiem, pokonał Najmana łatwo, no Najman pokonywał lepszy, więc nie wiem, czy też nie pokonałby Boxdela, tak? Bo oczywiście wiadomo, po co wchodzi Najman, żeby się wyłożyć i wziąć hajs, ale jeżeli ma jakiegoś słabszego gościa lub góruje warunkami fizycznymi, no to jakąś tą walkę dotrwa. No i być może to głupie porównanie, ale patrząc tutaj na, na prezesa, co zrobił z Najmanem i na Boxdela, który dopiero przechodzi jakąś przemianę i nie wiem, czemu aż takie dysproporcje w kursach są, to myślę, że dobrą opcją byłoby postawienie na gościa który z sportami i walkami miał od dawien dawna do czynienia, jest doświadczony, no, chyba niecałe pięćdziesiąt lat, dobrze wygląda i myślę, że ma spore szanse, żeby wygrać, być tym underdogiem. Oczywiście Boxdel jest tutaj włodarzem, trochę inna sytuacja, może do tego też te kursy są pod to. Ja bym spróbował tutaj na prezesa. No i ostatnie dwie walki, Toja i Fabijański. Spróbujmy tutaj na Toję Osieckiego po trzy pięćdziesiąt. Coś ten po prostu Fabijański nie do końca mnie przekonuje. Walka, nie wiem, czy aż to takie dysproporcje zasługuje. Ja bym wszedł underdoga i Amadeusz Ferrari Rosik, Kamil Szczurek Łaszczyk. No i tak, Szczurek jest faworytem, chociaż te kursy na początku były nieznacznie różne, a teraz mamy sporą dysproporcję, więc dużo osób stawia na, na Kamila. Eee, nie wiem, czy to tak się uda, bo mm, jeżeli Ferrari dobrze poprowadzi parterem, bo jest silniejszy fizycznie i, i złapie Kamila, Kamil nie wiadomo jak w, w M M A, bo gdyby to była formuła K jeden czy boksu, to sprawa tutaj by była oczywista. Jest w stanie to wygrać, tak samo jak Lil Masti wygrała z Ewą Brodnicką, więc dwa przecinek sześćdziesiąt lepiej wolałbym ryzykować po takim kursie over rund. Myślę, że też to się nie skończy tak od razu, też jest sensowny. No i tyle. Ja bym widział po prostu to tak, zobaczymy, co przyniesie gala. Na pewno są fajne, ciekawe zestawienia, więc będzie się działo. No i to tyle do Was zieloności. Zapraszam na podziemne typy kropka p l. Coraz więcej ciekawych typerów i do naszych produktów, skanerów. Być może niedługo będą wprowadzone tutaj fajne nowości, żeby trochę ożywić to, co robimy. Pozdrawiam, cześć.